W Polsce każdego roku powstaje ponad 170 milionów ton odpadów. To masa porównywalna z 34 milionami w pełni załadowanych pojazdów ciężarowych typu TIR. Gdyby ustawić je w jednej linii, mogłyby czterokrotnie okrążyć kulę ziemską. Znacząca część tej masy musi zostać przetransportowana, zgodnie z przepisami prawa, z zachowaniem zasad bezpieczeństwa środowiskowego i technicznego. To zadanie wymaga zaawansowanych rozwiązań logistycznych, odpowiednich środków transportu oraz skutecznego systemu ewidencji i nadzoru. W tym materiale przyjrzymy się technologiom wykorzystywanym w transporcie odpadów, zarówno komunalnych, przemysłowych, jak i niebezpiecznych. Omówimy klasyfikację odpadów, typy pojazdów, wymagania prawne oraz nowoczesne rozwiązania stosowane w logistyce środowiskowej. Rodzaj odpadu ma bezpośredni wpływ na sposób jego transportu, zarówno pod względem technicznym, jak i formalnym. W praktyce najczęściej spotykamy się z trzema głównymi kategoriami. Po pierwsze, odpady komunalne. To wszystkie odpady powstające w gospodarstwach domowych, zarówno zbierane selektywnie, jak i zmieszane. Są one relatywnie jednorodne, ale występują w dużych ilościach i wymagają systematycznego odbioru. Transport odbywa się z wykorzystaniem śmieciarek z prasą kompaktującą oraz kontenerów obsługiwanych przez bramowce. Po drugie, odpady przemysłowe. Pochodzą z procesów produkcyjnych, remontowych czy budowlanych, złom, gruz, szlamy, odpady technologiczne. Ze względu na różnorodność składu, stanu skupienia i gęstości wymagają indywidualnie dobranych środków transportu, takich jak kontenery hakowe, cysterny czy pojazdy specjalistyczne. Po trzecie, odpady niebezpieczne. Stanowią najmniejszą ilościowo, ale najbardziej wymagającą grupę. Zawierają substancje łatwopalne, toksyczne, żrące lub zakaźne, dlatego podlegają międzynarodowym przepisom ADR. Ich transport wymaga nie tylko odpowiednich pojazdów i zabezpieczeń, lecz również przeszkolonego personelu i precyzyjnej dokumentacji. Dodatkowo odpady można klasyfikować według ich formy fizycznej. Stałe, jak złom czy opakowania, płynne, na przykład zużyte oleje lub ścieki przemysłowe, pyliste, jak popioły lotne, oraz biologiczne, na przykład odpady kuchenne, zielone czy osady z oczyszczalni. Każda z tych grup stanowi odrębne wyzwanie transportowe, od doboru pojemników przez zabezpieczenia techniczne, aż po dokumentację i zgodność z przepisami. Z tego względu właściwa klasyfikacja odpadów to pierwszy i niezbędny krok w projektowaniu bezpiecznego i efektywnego transportu.
Transport odpadów to proces, który musi odbywać się w pełnej zgodności z przepisami prawa, zarówno krajowego, jak i międzynarodowego. Bez względu na to, czy przewozimy odpady komunalne, przemysłowe czy niebezpieczne, obowiązują nas precyzyjne regulacje, które określają kto, co, gdzie i jak może transportować. W Polsce podstawą prawną jest przede wszystkim ustawa o odpadach. Określa ona obowiązki wytwórców, transportujących i odbiorców, a także zasady ewidencji, klasyfikacji i odpowiedzialności za odpad na każdym etapie jego przemieszczania. Kolejnym dokumentem jest ustawa o transporcie drogowym, która wskazuje wymogi techniczne wobec pojazdów oraz kwalifikacje kierowców wykonujących transport rzeczy, w tym odpadów. W przypadku odpadów niebezpiecznych obowiązuje dodatkowo konwencja ADR, czyli Międzynarodowa Umowa o Przewozie Towarów Niebezpiecznych Drogą Lądową. Precyzuje ona m.in. wymagania dotyczące oznakowania pojazdów, rodzaju opakowań, wyposażenia awaryjnego oraz szkolenia kierowców. Aby legalnie transportować odpady, przedsiębiorca musi być zarejestrowany w systemie BDO, czyli bazie danych o produktach i opakowaniach oraz o gospodarce odpadami. Przed rozpoczęciem przewozu konieczne jest wystawienie karty przekazania odpadu KPO, dokumentu, który jednoznacznie identyfikuje nadawcę, odbiorcę, przewoźnika, kod odpadu oraz jego ilość. Po zakończeniu transportu przewoźnik ma obowiązek potwierdzić wykonanie usługi w systemie BDO. Dzięki temu możliwe jest bieżące monitorowanie strumienia odpadów, ograniczenie nadużyć i zwiększenie transparentności w całym łańcuchu logistycznym. Śmieciarki, cysterny, kontenery, różnorodność środków transportu jest ogromna. Nowoczesne technologie, takie jak GPS i RFID, zwiększają efektywność i bezpieczeństwo transportu odpadów. W transporcie odpadów stałych kluczową rolę odgrywa dobór odpowiednich pojazdów dostosowanych do rodzaju odpadów, ich masy, objętości i właściwości fizycznych. To nie tylko kwestia efektywności, ale przede wszystkim bezpieczeństwa i zgodności z przepisami. Najczęściej stosowane środki transportu to pojazdy skrzyniowe, wykorzystywane głównie do transportu gruzu, złomu oraz odpadów wielkogabarytowych. Cechują się dużą elastycznością i prostą konstrukcją, ale nie zapewniają kompaktowania, dlatego stosuje się je tam, gdzie objętość odpadów nie jest kluczowa. Pojazdy bramowe, czyli bramowce, przystosowane do załadunku i transportu kontenerów za pomocą dwóch ramion. Występują w wersjach jednoosiowych, lżejszych i zwrotniejszych oraz dwu- i trzyosiowych, przeznaczonych do cięższych kontenerów przemysłowych. Wyróżniamy tu systemy łańcuchowe oraz hydrauliczne z prowadnicami, które zapewniają większą precyzję i szybkość załadunku.
Hakowce to pojazdy z ramieniem zakończonym hakiem, który wciąga kontener po prowadnicach na ramę pojazdu. Stosowane są powszechnie w transporcie kontenerów rolkowych o dużej objętości, często w sektorze przemysłowym i budownictwie. Występują w wersji jednozakresowej, prostszej oraz teleskopowej, bardziej uniwersalnej, pozwalającej obsługiwać kontenery o różnej długości i z różnych pozycji. Śmieciarki z prasą kompaktującą to specjalistyczne pojazdy przeznaczone do zbiórki odpadów komunalnych. Wyposażone są w systemy zgniatające, które pozwalają zmniejszyć objętość odpadów nawet sześciokrotnie. Występują w wersjach z załadunkiem tylnym, najpopularniejszych w Polsce, a także z załadunkiem bocznym i przednim, częściej spotykanych za granicą. Transport odpadów nie kończy się na odpadach stałych. W wielu sektorach przemysłu powstają również odpady płynne i pylaste, równie istotne, ale znacznie bardziej wymagające z punktu widzenia bezpieczeństwa technicznego i środowiskowego. Odpady płynne, takie jak zużyte oleje, ścieki przemysłowe, zawiesiny czy osady, wymagają zastosowania pojazdów o odpowiednich parametrach szczelności i odporności chemicznej. Najczęściej wykorzystuje się tu cysterny stalowe lub tworzywowe, dostosowane do rodzaju odpadu, a także pojazdy asenizacyjne, szczególnie przy transporcie nieczystości ciekłych z gospodarstw domowych i oczyszczalni. Każda cysterna musi być wyposażona w system odpowietrzania, zawory zabezpieczające przed przepełnieniem, a także umożliwiać łatwe czyszczenie i dezynfekcję. Brak szczelności może prowadzić do wycieków, skażeń gleby i wód gruntowych, dlatego konstrukcja i eksploatacja tych pojazdów musi spełniać rygorystyczne normy. Z kolei odpady pylaste, takie jak pyły węglowe, cementowe czy popioły lotne, przewozi się w silosach mobilnych lub kontenerach hermetycznie zamykanych. Aby zapobiec emisji szkodliwych cząstek do atmosfery, pojazdy wyposażane są w systemy odpylające przy załadunku i rozładunku. W obydwu przypadkach obowiązuje zakaz mieszania odpadów różnych kategorii, a każdy przewóz musi być odpowiednio oznakowany i udokumentowany. To szczególnie ważne w przypadku odpadów ciekłych i pylistych, które, mimo że często wyglądają niepozornie, mogą mieć bardzo istotny wpływ na środowisko i zdrowie ludzi. Szczególną kategorię w systemie gospodarki odpadami stanowią odpady niebezpieczne. Zawierają substancje, które mogą stanowić zagrożenie dla zdrowia ludzi, zwierząt lub środowiska. Są to m.in. chemikalia, rozpuszczalniki, odpady medyczne, środki ochrony roślin czy zużyte baterie. Z tego względu transport tych odpadów objęty jest rygorystycznymi regulacjami prawnymi i technicznymi.
Podstawowym dokumentem w tym zakresie jest Konwencja ADR, czyli międzynarodowa umowa regulująca przewóz drogowy towarów niebezpiecznych. Określa ona m.in. klasy zagrożeń. W przypadku odpadów niebezpiecznych mogą to być klasy 3, substancje łatwopalne, 6.1 toksyczne, 8 żrące czy 9 inne zagrożenia, np. ekologiczne. Każdy pojazd przewożący odpady niebezpieczne musi być odpowiednio oznakowany tablicami barwy pomarańczowej, numerem UN oraz piktogramami określającymi typ zagrożenia. Musi być też wyposażony w instrukcje awaryjne, środki ochrony indywidualnej, gaśnice, sorbenty i inne elementy zabezpieczające. Równie istotna jest kwalifikacja kierowcy. Przewóz takich ładunków może być wykonywany wyłącznie przez osoby z ważnym certyfikatem ADR. Szkolenie obejmuje nie tylko znajomość przepisów, ale również praktyczne zasady postępowania w razie wycieku, pożaru czy wypadku drogowego. Wymagana jest również pełna dokumentacja transportowa. Oprócz klasycznego KPO konieczne jest posiadanie karty przewozowej ADR, listów przewozowych i instrukcji bezpieczeństwa. Często pojazdy są objęte dodatkowym monitoringiem GPS, a dane o transporcie przekazywane są do odpowiednich organów nadzoru. Współczesny transport odpadów coraz częściej opiera się na nowoczesnych technologiach informatycznych i telematycznych. Ich zadaniem jest zwiększenie efektywności operacyjnej, poprawa bezpieczeństwa i lepsza kontrola nad przepływem informacji oraz materiału. Pierwszym filarem są systemy lokalizacji i monitoringu. Dzięki wykorzystaniu GPS możliwe jest śledzenie pojazdów w czasie rzeczywistym, kontrola przebiegu tras, monitorowanie zużycia paliwa oraz czasu pracy kierowców. Z kolei technologie RFID i kody QR umożliwiają automatyczną identyfikację pojemników oraz powiązanie konkretnego odpadu z jego źródłem. Drugim obszarem są systemy pokładowe pojazdów. Coraz więcej śmieciarek i hakowców wyposażonych jest w wagi pokładowe, które na bieżąco mierzą masę przewożonych odpadów. Zastosowanie znajdują również czujniki napełnienia kontenerów, które automatycznie zgłaszają konieczność odbioru, eliminując puste przejazdy. Trzecim elementem są zintegrowane systemy zarządzania danymi. Wiele firm korzysta z połączenia systemów typu TMS, Transport Management System, z bazą BDO, co umożliwia automatyczne generowanie kart przekazania odpadu, planowanie tras i rejestrowanie realizacji zleceń. Z punktu widzenia kierowcy coraz częściej wykorzystywane są aplikacje mobilne, które służą do obsługi dokumentacji, potwierdzania odbiorów oraz komunikacji z dyspozytornią.
Skuteczna logistyka odpadów nie ogranicza się wyłącznie do środków transportu i technologii. To także umiejętność organizowania całego procesu w sposób przemyślany, ekonomiczny i odpowiedzialny społecznie. W tym kontekście warto wskazać kilka dobrych praktyk, które sprawdziły się zarówno w logistyce komunalnej, jak i przemysłowej. Po pierwsze, planowanie tras i harmonogramów. Regularne odbiory odpadów zgodnie z ustalonym grafikiem zwiększają przewidywalność dla mieszkańców i przedsiębiorstw. Zoptymalizowane trasy zmniejszają zużycie paliwa, redukują emisję spalin oraz czas pracy załogi. Po drugie, selektywna zbiórka u źródła. Im wcześniej odpady zostaną właściwie posegregowane, tym łatwiejszy i tańszy jest ich dalszy transport i przetwarzanie. Rozdzielanie frakcji takich jak bioodpady, papier, szkło czy tworzywa sztuczne zmniejsza udział odpadów zmieszanych i poprawia jakość surowców wtórnych. Po trzecie, zabezpieczenia środowiskowe. Stosowanie szczelnych pojemników, systematyczna dezynfekcja sprzętu, a także eliminowanie wycieków i emisji zapachowych ma kluczowe znaczenie, zwłaszcza w zabudowie miejskiej. Chroni to nie tylko środowisko, ale też komfort i zdrowie mieszkańców. Po czwarte, szkolenia i nadzór operacyjny. Zespół odpowiedzialny za transport odpadów powinien być przeszkolony z zakresu BHP, ADR oraz zasad postępowania w sytuacjach awaryjnych. Współczesne systemy monitorowania umożliwiają natychmiastową reakcję na odstępstwa od procedur i poprawę standardów pracy. Zastosowanie tych praktyk w codziennym funkcjonowaniu przedsiębiorstw transportujących odpady przekłada się nie tylko na efektywność ekonomiczną, ale również na budowanie pozytywnego wizerunku i zaufania społecznego. Logistyka odpadów w wielu krajach Unii Europejskiej osiągnęła wysoki poziom zaawansowania technologicznego i organizacyjnego. Nowoczesne miasta traktują odpady nie jako problem, lecz jako zasób, którym należy zarządzać z wykorzystaniem najlepszych dostępnych technologii. Skandynawia, a szczególnie Szwecja, jest liderem we wdrażaniu zintegrowanych systemów gospodarki odpadami. W dzielnicy Hammarby Sjöstad w Sztokholmie zastosowano system Envac, zautomatyzowaną podziemną instalację do pneumatycznego transportu odpadów. Mieszkańcy wrzucają odpady do specjalnych wrzutni na ulicy lub w budynkach. Następnie są one zasysane rurami podziemnymi do centralnej stacji zbiorczej, bez hałasu, bez ruchu śmieciarek i bez emisji spalin.
Taki system eliminuje potrzebę codziennego transportu pojazdami, ogranicza ryzyko zanieczyszczeń i zwiększa efektywność zbiórki. Envac działa już nie tylko w Szwecji, ale także w Hiszpanii, Norwegii, Finlandii, Zjednoczonych Emiratach Arabskich i Korei Południowej. To rozwiązanie szczególnie dobrze sprawdza się w nowych osiedlach mieszkaniowych, centrach handlowych i szpitalach. Niemcy natomiast od lat rozwijają bardzo rozbudowany system selektywnej zbiórki. W wielu miastach funkcjonuje nawet 6 frakcji zbieranych osobno, co przekłada się na wysoką jakość odzyskiwanych surowców. Ciekawym elementem jest także logistyka zwrotna, oparta o system kaucji na opakowania wielokrotnego użytku, znany jako Pfand. Polska z kolei konsekwentnie rozwija rejestr BDO oraz inwestuje w infrastrukturę dla selektywnej zbiórki i przetwarzania bioodpadów. Choć nadal istnieją wyzwania organizacyjne, kierunek zmian jest zgodny z europejskimi trendami. Zagraniczne przykłady pokazują, że technologia, dobre prawo i świadomi mieszkańcy mogą tworzyć system, w którym transport odpadów staje się niemal niewidoczny, ale działa skutecznie, precyzyjnie i w zgodzie z zasadami zrównoważonego rozwoju. Transport odpadów to jeden z najbardziej złożonych, a zarazem najbardziej krytycznych obszarów logistyki środowiskowej. Wymaga zrozumienia różnorodności strumieni odpadowych, znajomości przepisów prawa, odpowiedniego doboru technologii oraz dbałości o każdy etap procesu, od klasyfikacji po dokumentację. Dziś przyjrzeliśmy się nie tylko środkom transportu, ale również wyzwaniom, dobrym praktykom i trendom, które będą kształtować tę branżę w nadchodzących latach. Od klasycznych śmieciarek po systemy podziemne Envac, od ręcznego załadunku po autonomiczne pojazdy, wszystko to tworzy nowoczesną infrastrukturę odpowiedzialnego gospodarowania odpadami. Dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że ta prezentacja pozwoliła spojrzeć na odpady nie tylko jako na problem, ale przede wszystkim jako na inżynieryjne wyzwanie i przestrzeń do wprowadzania nowoczesnych rozwiązań. Do zobaczenia w kolejnym materiale!